Siemano, witam wszystkich po raz kolejny w szatańskich zadaniach. Tym razem będzie to klasa od MsKhanwars. Dał mi ją klasę z Battlefielda 3, jak widzicie właśnie na swoich ekranach. Jest to Spas 12 z lunetą razy 8. Niestety nie miałem jeszcze odblokowanej ósemki, bo nie gram tak naprawdę tym Spasem za dużo. Wziąłem sobie szóstkę, ale i tak powiem wam, że ciężko, bardzo ciężko się tym strzelało. Na bliski kontakt to jest po prostu masakra. Jesteśmy na przegranej pozycji już, jeżeli ktoś nam wyleci na bliski kontakt z nami, to jest już koniec. Tutaj widzicie, gościu zostało mu 6% zdrowia, nie wiem jak, ale trudno, <laughs> jakoś przeżył i mnie zabił. Do tego miałem 44 pistolet zapasowy. No, czasami się też sprawdzał, ale też jest masakra z niego strzelać. <laughs> Także ta klasa była naprawdę ciężka. To był wynik 13-7, także pozytywny i tak naprawdę nie wiem, czy ugrałbym coś lepszego tym. Także wziąłem ten gameplay, bo tak jak mówię, ciężka, ciężka klasa do zrobienia. Może przejdziemy do pytań tutaj od razu. Nie ma ich za dużo, ale może się będę rozwijał trochę z tymi pytaniami. A jeszcze do tego gameplayu, jak widzicie, luneta plus do tego sabot, naboje sabot. To jest po prostu naprawdę zajebista rzecz, bo zobaczcie, z jakiego daleka po prostu można ściągać ludzi, nie? Tym sabotem to ten sabot jest po prostu jak snajperka, napierdziela na drugi koniec mapy, można z tego shotguna ludzi ściągać. Tu jakiś gościu mnie trollował z tym nożem, nie wiem, o co mu chodziło. Co chwila, chyba ze 3-4 razy mnie z tym nożem z tyłu gdzieś zachodził jakiś kurczę troll pieprzony. Dobra, no to pytania teraz, jedziemy z pytaniami. MsKhanwars to jego klasa i jego pierwsze pytanie. Co sądzisz o Call of Duty Ghost i BF4, która będzie lepsza? Słuchajcie, według mnie Battlefield 4 oczywiście wprowadzi więcej innowacji, więcej ulepszeń. Może nie będzie to aż tyle różniło się od trójki, ale na pewno jak widzieliśmy już w demie, które pokazali na E3 w wersji alfa, tam będzie można po prostu rozwalać sobie filary. Coś przejeżdża na górze, strzelamy pod filar, to spada na dół, wiecie, środowisko będzie o wiele bardziej można niszczyć niż w trójce. To jest bardzo na plus, a Call of Duty Ghost myślę, że to będzie kolejny odgrzewany kotlet. Nie chcę, żeby tu hejterzy zaraz mnie pojechali, ci, którzy uwielbiają Call of Duty, bo ja nie mówię, że Call of Duty jest złe, bo poprzednie części były zajebiste naprawdę, ale tu znowu ten pieprzony nóż. Fuck you, ty trollu. <laughs> Ale Black Ops 2 po prostu mnie tak zniechęcił, że no nie wiem, co oni zrobią następnym razem. Wiem, że na MLG znowu będzie wspierać Ghost, czyli na pewno znowu będzie mnóstwo beczułek, jakichś kartoników, jakichś różnych skrzynek do headglitchowania. To będzie, myślę, bardzo podobne do Black Ops 2, gdzie po prostu headglitche są tak denerwujące, do tego połączenie, nie wiem, na pewno nie poprawią, bo nie będzie dedykowanych serwerów, to będzie lipa, lipa, straszna lipa. A zobaczymy trochę więcej co do Ghosta 14, jeżeli się nie mylę, sierpnia będzie pokazany pierwszy materiał z multiplayera, także dowiemy się trochę więcej. Nie wiem, kiedy wychodzi beta BF4, bo ma wyjść też beta otwarta, także zobaczymy, jak to będzie i wtedy może coś nagram, jeżeli nie będzie praw autorskich jakichś, znowuż nie przyczepię się do czegoś, więc jeżeli będę grał w betę, to na pewno zobaczycie coś z tego. Dobra, więc poszukamy następnych pytań. Dudek 659, ma tu kilka pytań nawet. Czy masz dziewczynę? Słuchajcie, nie. Na razie nie mam, także jeżeli oglądają jakieś dziewczyny, to bardzo proszę o oczywiście numer telefonu, zostawcie mi na PW. <laughs> Nie, no żartuję. Chociaż z drugiej strony nie. <laughs> Żarty, żarty żartami. Słuchajcie, nie mam na dzień dzisiejszy i to tyle. <laughs> Też nie, żeby ktoś nie pomyślał zaraz, a może masz chłopaka. Nie, nie, nic z tych rzeczy, nie jestem <clears throat> miłośnikiem chłopców, <laughs> wolę dziewczyny, ale na dzień dzisiejszy nie posiadam dziewczyny, z nikim nie jestem w żadnym związku. Także tak, jaka jest twoja ulubiona broń w Battlefield 3? Myślę, że M5K na Close Quarters naprawdę zajebiście się sprawdza i nie tylko na Close Quarters, bo jest to naprawdę zajebista broń, nie ma dużego odrzutu. Tutaj masz nóż, żryj nóż.
<laughs> Zemsta, ale to nie ten, który mnie trollował, więc tak czy siak jeden nóż może być. M5K jest bardzo dobry na bliski kontakt, na bliskie dystanse, ale na dalekie mapy też się sprawdza, bo nie ma dużego odrzutu i ma dobrą, bardzo dobrą celność. Do tego jest bardzo, bardzo szybko strzelny. Jedyną wadą, co mogę powiedzieć, to jest mała ilość amunicji, bo naprawdę wypluwa z siebie te pestki bardzo, bardzo szybko, więc do tego polecam powiększony magazynek i oczywiście amunicję drużynową, gdzie nam daje to o wiele więcej nabojów. Trzecie pytanie, jakie bronie w Call of Duty Black Ops 2 masz na złoto? Jeżeli się nie mylę, to pierwszą moją giwerą, pistoletem to był AK, czy AKN, czy AN, jak to tam się nazywa? No taki Kałasznikow, który tam, nie wiem jak to mam tam nazwę, AN94 chyba, tak? Nie wiem. No i tak naprawdę nie wiem jak jeszcze mam. Chyba mam jeszcze jedną, jeżeli się nie mylę, jedną albo dwie. Tak naprawdę ogólnie dwie czy trzy bronie mam tylko na złotą. I nie przejmowałem się tym, bo naprawdę nie gram dużo w Black Ops 2 i w ogóle mnie denerwuje ta gra. Teraz w ogóle przestałem całkowicie grać w to, więc nie wiem nawet jak to tam wygląda. Mam piąty prestiż, także nie chce mi się nawet prestiżować więcej, nie chce mi się grać. Zobaczcie, jak pięknie ściąga z tą lunetą ten sabot, jest naprawdę zajebisty, ale mówię, nie na każdej mapie miałem problemy. Na tej mapie akurat Autostrada do Teheranu jest spoko, bo jest otwarta mapa duża, także z daleka można ludzi ściągać, to jest na plus. I udało mi się coś tym jednak ugrać. Czwarte pytanie, czy w Irlandii są takie lekcje polskiego jak na przykład u nas w Polsce lekcje angielskiego? Nie, powiem wam, że oni nie mają czegoś takiego jak języki obce i uczą się polskiego, raczej nie. Chyba że masz na myśli jakieś polskie szkoły, no to na pewno polski jest obowiązkowy i angielski też, bo jeżeli dzieciaki mieszkają w Irlandii, to oczywiście, że tak. Ale słuchaj, jeżeli chodzi ci takie coś jak u nas mają angielski czy niemiecki w szkołach, to oni nie mają niestety polskiego, bo <laughs> to nie jest jakiś tam obowiązkowy język, a tylko dlatego, że jest tu tyle Polaków, to na pewno nie będą wprowadzać czy języka, żeby dzieciaki się uczyły, bo to nie wiem, może nie chcą, może nie wiem, jakie są powody, ale po prostu nie ma czegoś takiego. A ja do szkoły chodziłem dawno, dawno temu. Mam już 30 lat, kończę w tym roku, więc szkołę mam dawno za sobą i tak naprawdę nie wiem, co tam się teraz w tej dziedzinie dzieje, tak naprawdę. <laughs> No dobra, to od Dudka wszystkie pytania. Tutaj już nie ma żadnych, na pewno mało macie tych pytań. Chciałbym, żeby więcej osób jakoś brało udział w tym, bo byłoby bardziej ciekawie. Ktoś tam jeszcze mi napisał pod innym komentarzem w innym filmiku, że chciałby kupić konsolę Xboxa czy tam PS3, chyba o Xboxie mówił, ale pytał się, czy na tą generację jeszcze warto w ogóle kupować konsolę. A ja mu odpisałem, że oczywiście, że tak, ponieważ będzie dużo, jeszcze dużo naprawdę gier wychodziło na tą generację konsol, na Xboxa i PS3. Wiadomo, że grafika na następnej generacji konsol będzie o wiele, o wiele lepsza, ale jeżeli ktoś nie ma tyle pieniędzy, żeby wydawać po prostu, nie wiem ile będzie kosztowało tam 400 euro, 1600 powiedzmy, 1600, 1700 zł, jakoś tak, nie? Właściwie nie wiem ile tam w Polsce będzie kosztować. No to na pewno dobrą opcją jest Xbox lub PS3. PS3 chyba lepiej z tego względu, że jeżeli nie chcecie płacić jeszcze online, no to będziecie grać za darmo jeszcze na trójce, a na Xboxie musicie wykupić jednak live, żeby grać w jakieś sieciówki. I na pewno dużo, dużo gier będzie jeszcze wychodziło, także ja swoich dwóch konsol jeszcze nie sprzedaję i będę na pewno je trzymał, bo to nie ma sensu. Patrzcie, jak fajny strzał na snajperze, strzał w głowę. <laughs> Się pewnie zdziwił. Co do jeszcze tych nowych konsol, słyszałem, że na PS4 będzie można mieć teraz 2000 znajomych, także to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Oraz będzie coś takiego jak Cross Gaming Chat, czyli jak na Xboxie możemy sobie założyć party, możemy sobie gadać i będziemy mogli sobie grać w tym czasie, czy nawet bez grania, tak, coś takiego jak macie na Xboxie teraz, pogadać sobie ze znajomymi i do tego nie będzie wcale potrzeba wykupować PS Plus, będzie to darmowe. Także to na wiele, wielki, wielki plus. A co do nagrywania jeszcze do tej nagrywalki wbudowanej, to PS4 będzie miało możliwość nagrywania 15 minut gameplayu, a Xbox One będzie miał możliwość nagrywania tylko 5 minut gameplayu, ale to tak czy siak mi nie ratuje. Będę potrzebował tak czy siak nagrywarki. I to takie właśnie newsy, które ostatnio wyczytałem co do nowych konsol. Także jeżeli podobał wam się filmik, dajcie łapkę w górę, zapraszam do komentarzy, do następnych klas, zadawania następnych klas, do pytań oczywiście jak najbardziej. Proszę o więcej pytań, do większego, aktywniejszego udziału i zapraszam do następnego filmiku. Widzimy się, słyszymy się następnym razem. Trzymajcie się, na razie.